Ty jebany złodzieju, kurwa. Ty zajebany w dupę, kurwa. I skurwysynku, ty, kurwa. Tu, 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 tu.
Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. W żłobie leży, któż powierzy kolędować małemu Jezusowi Chrystusowi, dziś nam narodzonemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu.
CDD, kurwa.
Witam bardzo serdecznie i zapraszam na wspólne emocje w skokach narciarskich. Emocje, których na pewno nie zabraknie. Proszę zobaczyć obsadę. Proszę Państwa, ominął nas turniej Czterech Skoczni, ale to nie znaczy, że koniec emocji, bo w ramach rekompensaty za turniej Czterech Skoczni rozegramy za chwilę trening rating, ale w wersji, mam nadzieję, rozszerzonej. Mam nadzieję, bo nigdy nie wiadomo, czy nam się to uda zrealizować, czy nie. Na pewno szansa będzie, by tak mogło być. Także już za chwileczkę oczywiście sobie to wszystko rozegramy. Widzimy obsadę, prawda, <laughs> tego Pucharu Świata, sporo zawodników, około 70, ale pozostało raptem 30. Za chwilę skocznia w Wiśle. Rozpoczynam te zmagania. Oczywiście wierzymy, że częściowo będziemy chociaż dysponowani dobrze dzisiaj na tą skocznię w Wiśle chociażby. Chociaż seria próbna pokazuje, <laughs> że no jak zwykle, jeśli chodzi o Wisłę, to nie ma na co liczyć, jeśli chodzi o drugą kamerę. 97 metrów. Widzimy sami, jak to wygląda, prawda? Miejsce na 30 zawodników, 29. Jeśli myślimy o czymś dobrym, trzeba będzie skoczyć 125 w kontekście ratingu. Jeśli niestety skoczymy w tak krótkich kwalifikacjach, no to będą drastyczne straty. Nie tylko straty, ale będą one właśnie drastyczne. I to najbardziej nie daje nam spokoju chyba. W konkursie na szczęście już lepiej. 124 metry, noty 19. No rywale też niestety lepiej. Mamy tylko 27 miejsce w kontekście ratingu, będziemy mieli straty. Być może nawet drastyczne, bo około być może 8 punktów nawet.
Jeśli tej lokaty nie poprawimy. Oczywiście no, to nie jest nasza skocznia, więc też to troszkę nas usprawiedliwia. Ale to zwiększa presję też na to, co będzie dalej. Teraz skok finałowy mógł być lepszy, ale zabrakło telemarku. Także miejsce będzie to samo, co było, czyli 27. Szkoda, bo w przypadku telemarku byłoby miejsce 20 mniej więcej, czyli wtedy byśmy ograniczyli stratę, a tak tracimy i to tracimy, proszę Państwa, 10 punktów. Niestety rating mamy wysoki i wymogi rosną. Za chwilę Soczi. Tutaj pamiętamy na treningu Soczi, bardzo przyjemnie nam się skakało tutaj na tym treningu. Zobaczymy będzie dzisiaj w konkursie. Najpierw oczywiście kwalifikacje, potem zawody. Wciąż jest szansa, że ten trening, rating będzie dla nas oczywiście bardzo przyjemny, ale do tego trzeba będzie troszkę samemu dopomóc. Seria próbna w Soczi nieudana, 90,5 metra. Warunki były optymalne, także szkoda tej próby troszkę. Na 32 zawodników 28 miejsce, nie ma szału. Realnie musimy walczyć o czołową 20, jeśli myślimy o czymkolwiek dobrym. Czyli żeby chociaż ograniczyć tą wpadkę oczywiście przede wszystkim. W konkursie będzie już lepiej na progu, więc powtarzamy wyniki z wcześniejszych treningów, ale z upadkiem, niestety z upadkiem 99 metrów na awans będzie tytułu odległości. No, przy tej obsadzie trochę wstyd. Trochę wstyd. Z telemarkiem byłaby czołowa dziesiątka, więc na pewno no to daje trochę do myślenia, bo to był skok na poziomie czołówki. Tylko zabrakło telemarku, żeby to potwierdzić. Bo gdyby telemark był, byłoby miejsce w czołowej dziesiątce. To jest pewne, bo odległości były około 98 metrów. W serii finałowej no, jedno miejsce poprawiamy, bo popsuł skok Maciej Rybczyński, mamy 28 miejsce. Znowu będą straty. Niestety, nasze życzenie, tracimy tym razem 9 punktów. Zostały 4 konkursy tej części, potem druga część, która mam nadzieję też będzie dość interesująca. Za chwilę Courchevel, duża skocznia. Rozmiar 135 metrów. No, ominął stoli 4 skocznie z przyczyn technicznych. To od razu mówię. Przyczyny techniczne wynikające z problemu z siecią, dlatego że przez to, że w popołudniu miałem problemy z siecią, no nie zdążyłem się wyrobić ze wszystkim, co chciałem zrobić do tego turnieju. 128 metrów serii próbnej w Courchevel nieźle, bo to 23 miejsce na 33 zawodników. Jest lekka nutka optymizmu, ale w konkursie musimy skoczyć lepiej. 13 belka startowa, duża skocznia. Teraz 130 metrów. Noty niższe, ale odległość robi swoje, daje nam to miejsce w 20, bo 19. Niewielkie straty do niektórych zawodników. Zobaczymy, co będzie dalej. Na razie 19 lokata. 13 belka startowa. No i teraz druga seria, proszę Państwa.
No. 127,5. No ale worki były trudniejsze, więc będzie zysk. Delikatny, ale jednak 15 miejsce. A więc wreszcie dobry występ. Taki, który troszkę chociaż cieszy, a to będzie działać na naszą korzyść. Ratingowo 4 punkty odrabiamy, no ale straciliśmy wcześniej dużo więcej. Za chwilę o wilku mowa. Tu nie 4 skoczni, bo skocznia w Bischofshofen się pojawi. 34 zawodników na starcie. No i zobaczymy. Oczywiście na co minimum będziemy liczyć na czołową 20. Na jak najmniejszą kompromitację. Może tak byłoby lepiej to nazwać. W kwalifikacjach źle. Mocno skok spóźniony, 118,5. Przynajmniej wyglądał jak spóźniony, bynajmniej. No miejsce będzie oczywiście odległe, bo 32. Wiemy, że z takiego skoku nie mamy czego szukać w zawodach. Musimy skoczyć powyżej 130 metrów, żeby w ogóle mieć nadzieję na cokolwiek. W postaci samej serii finałowej nawet, tak naprawdę. No i za chwilę wszystko będzie jasne. W tej rywalizacji oczywiście może być ciekawie, ale nie musi być ciekawie wcale. To trzeba mieć na uwadze, że bywa różnie. Dziewiąta belka startowa, rozmiar 142 metry, no i już szukamy tego szczęścia. Szczęście, które przyjdzie. Przynajmniej w pierwszej serii dużo, dużo lepiej sobie radzimy niż w kwalifikacjach. 136,5 metra. Wysokie noty od sędziów i mamy wysokie miejsce po pierwszej serii. Pokonujemy w parze? Nie. Naszego rywala nie pokonujemy, przegrywamy z nim dwoma punktami, ale mamy dziewiąte miejsce po pierwszej serii. Jest wielka szansa, żeby w końcu Bischofshofen mieć udany konkurs. Po raz pierwszy od x czasu by to nam się mogło zdarzyć. Oczywiście no, ciężko będzie liczyć na taki scenariusz, żeby dwa skoki nam się udały, ale drugi nie będzie jakąś dużą wpadką na szczęście. 128,5 metra trochę nam to utrzyma w efekcie wynik. Oczywiście nie do końca, no bo dużo metrów tracimy, ale 22 lokata to też dobry wynik. 22 miejsce, oczywiście no rywale pokazali, że tu powinno skakać. Realita zanotował wpadkę. Niespodziewanie my tracimy 2 punkty, ale jak na Bischofshofen to nie jest duża strata, zwłaszcza że rating nasz jest przecież dość mocny na ten moment. Za chwilę Sapporo, 100-metrowe. I kolejna skocznia, żeby się sprawdzić. Druga belka startowa, rozmiar 100 metrów. No i widzimy 94 metry, noty 19. Na razie seria pełna taka sobie, chociaż widzimy, że na 36 zawodników 23 miejsce, więc przynajmniej w teorii nie jest źle. Druga belka startowa, no i zobaczymy, co będzie dalej. Czy w Sapporo uda nam się coś tutaj jeszcze ugrać? Być może. Pierwszy skok dużo lepszy od próbnego, 97 metrów. No to no, zabrakło trochę sędziowskich, ale mimo wszystko straty nie będą duże, więc będzie szansa powalczyć w serii finałowej. Mamy 23 miejsce, tak jak w serii próbnej. 23 lokata. Oczywiście gdyby było ładniejsze lądowanie, byłoby jeszcze piękniej, ale mimo wszystko nie ma co narzekać, trzeba cieszyć się z tego, co jest, bo rzeczywiście skok w miarę ładny. Teraz ten drugi będzie jeszcze ładniejszy. 96,5 metra. W wyższych notach muszę zobaczyć, jakie miejsce będzie. To będzie miejsce 12, a więc najlepszy występ dzisiaj.
No brawo. Widać, treningi w Sapporo przyniosły efekty, przynajmniej jakoś wymierne. No i mamy 9 punktów odrobione. 1115. Za chwilę loty w Kulm. I tu będzie trudniej oczywiście o jakieś takie bardziej pozytywne wrażenia. Ale nie ma co narzekać. Mamy na starcie wciąż dużo zawodników, 37. Kwalifikacji oczywiście nie będzie jako takich, no bo 40 zawodników się kwalifikuje, a mamy 37. Więc na spokojnie w kwalifikacjach nie musimy się starać. Jakiś świetny występ. Możemy tak dać trochę nadziei. Tym lotem drużyny nadziei sobie nie damy. 194,5 metra, chaotyczny lot, ale po błędach rywali miejsce 31. Tak? 31, no ale wiemy, że jeśli myślimy tutaj o wynikach, no to trzeba będzie skoczyć lepiej. Po prostu lepiej, no nie ma innej opcji. Trzeba to skoczyć solidnie, bez tego nie ma czego tutaj szukać po prostu na tym obiekcie, no i taka jest rzeczywistość, z którą trzeba się pogodzić, prędzej czy później. Teraz w konkursie będzie już lepiej, chociaż lot jeszcze nie będzie idealny, bo to będzie 215 metrów, ale z upadkiem niestety. 218, może nie być serii finałowej, chociaż później zobaczymy. No nie ma serii finałowej, niestety. Trochę zabrakło szczęścia, ale no trudno się mówi, zabrakło niewiele do szczęścia. Odległość, gdyby była ustana, dałaby nam miejsce w czołowej 16-17, czyli byłoby nieźle. No ale zabrakło telemarku, więc nie mamy tego szczęścia. Także etap rozgrzewki, no nie do końca udany. Za chwilę ciąg dalszy. Ten najważniejsze 45 minut, które przesądzą o tym, czy ten trening skończy się po tych 45 minutach, czy jednak będzie dogrywka.